To się liczy. Jesteśmy i zawsze będziemy braćmi.
Rozpoczął się pierwszy wiosenny mecz Silesii Bolko z Bytom Centrum. Paweł ładnie przejście na lewą nogę. Odebrał piłkę, ale stracili ją, kontra. Ja! Pierwsza akcja Bytom Centrum zakończona powodzeniem. Niestety źle się zaczęła ta wiosna. <laughs> Adrian fikołka zrobił. Sprawdził twardość murawy wyjściem z własnej połowy. Troszkę im piłeczka odskakuje. No strzelaj, chłopcze. Ach! Pierwszy piękny strzał, można powiedzieć. No dwóch przeszedł. Dośrodkowanie. Ach, nie doszło do nikogo. Paweł przejął piłkę. Jest. Będzie kontra. Ładnie przeszedł. Kurde, nie doszedł do piłki. Bramka złapał. No ładnie, ładnie. Kurde, nie doszedł. I do bramkarza. I kontra. Kurde, dwóch na dwóch idą. Dobrze, że strzelał. Ach, to było piękne, Adrian. No niebezpiecznie. Ale Paweł uratował Silesię przed kontrą. Ach! Bytom Centrum zaczyna z własnej bramki. Paweł do Czesia. Czesio gubi piłeczkę. Ale kurde, bramkarz szpagatem broni. No do przodu ładnie podać. Ach! Aj, od słupeczka. Ale... Jest, jest, jest. Ładna akcja była. Gol kontaktowy dwa jeden. Wygrywa Bytom Centrum. Jest, jest. No, stan gry wyrównany. dwa dwa. Niepozorny aut z boku i piękna główka przy samym słupeczku.
Tylko nie bawić się teraz, chłopcy. No nie, na własnym polu karnym. No ładnie przeszło. Ej, jej, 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 jej. Niewiele brakowało. Adrian rozegraj to jakoś ładnie. Wycofał. Ale... Ej, główeczki, ładne to było. Wyszedł na róg bardzo dobrze. No. Ach, zgubił. No nie pozwolić mu się rozegrać, chłopcy, no żeż. Dwóch na dwóch. Nawet Daniel leci jako trzeci. No nie przeszedł ich. No, utrzymuje się przy piłce. No ładny zwód. Tylko co z tego będzie? Rozciągnięcie na drugą stronę. Ach, zgubili. No, no nie dosięgnął. Ach, za głęboko wrzucił Adrianowi. Ostatnie dwie minuty pierwszej połowy. No, no żeż. Tak, no uratowali się. Głupio by było stracić bramkę. No, ale kolego, co ty to robisz? No żeż, jak można było to zmaścić? Takie coś. Rozpoczyna się druga połowa meczu. A, ładnie, ładnie. Zaczynają drugą połowę. Ładnie, rozciągnięcie na drugą. No, dobre to było. Ach, zgubił piłeczkę. Paweł trochę przyblokował. Ele- elegancko bramkarz. Super. No, nie ma wsparcia. Łukasz. No, no. Strzał! No. Kurde, po plecach mu przeszło. No, obie drużyny grają długimi piłkami. Ciężko jest się przedostać przez środek boiska. Zagęszczenie straszne.
Aha, ale co to było? <laughs> Szpagat w powietrzu. No, Daniel będzie coś kontra? Wyszedł. No żeż. Ładne to było.
Na drugą!
Ach, podniósł, podniósł. No, Daniel przyblokował. Będzie? Wyjdzie? Nasz... Kurde, no, na lewo, prawo próbował, ale... No, Silesia Bolko w ataku. Ładnie poszło. Ach, prosto bramkarza. Paweł machnął się. Bytom Centrum zaczyna od wyrzutu bramkarza. No żeż. No, ja cię kręcę. Kurde, bramkarz by miał asystę. Ale chyba se ręką pomagał. Coś się tam klepie. No. Chciał zrobić ładny zwód, ale stracił piłeczkę i wyszła kontra. No. Bramkarz dzisiaj się spisuje, można powiedzieć. Dwie bramki puścił na początku meczu, ale teraz się zrehabilitował. No ale tak to jest. Odpuścili w ataku. Pozwalają obronie przeciwnika rozgrywać piłeczkę i to się mści na nich. No. Trzeci rzut rożny pod rząd, żeby to się tylko źle nie skończyło. No. Tak jak mówiłem, to był bramkarz. Popisał się dobrą interwencją. No, ładnie zapowiadała się kontra, a zgubili... O, teraz niedobrze. Trzech na jednego. Bytom Centrum zaczyna swoją akcję. No ładnie. Ja! A, jest! Drugi słupek. Adrian! No, żeś! Szkoda. Szkoda, szkoda. Ale dobry jest. Ten kolega w żółtych skarpetkach. Miał ostatnio chyba ze dwa strzały. Ale niebezpieczne to było zagranie. No kontra. Jak tak stracić bramkę w końcówce meczu, no. No, no nikt się nie wrócił, wszyscy poszli do ataku, no niestety.
No, następna kontra. Ja! cztery dwa. To już jest po meczu. Taką bramę puścić. Takie piękne strzały bronił, a takie coś puścił. Jest, pięć. Trzy bramki chyba w ciągu minuty stracić. To jest masakra. Paweł do środka.
Artur, kurwa, na nogę miałem!
No. Bramkarz wybronił ten strzał. Ale rozpykali nas. Kurde, no nie, sześć. O! Strzał prawie z połowy boiska. Chłopcy się podłamali. Daniel tam maszeruje, kuleje na jedną nogę. A chłopcy się rozpykali. Jeżeli się nie mylę, to już to jest siedem dwa.